No, dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, ale mamy już połowę grudnia, za dosłownie kilka dni rozpoczynamy Wigilię, rozpoczynamy prawdziwe święta, także mam nadzieję, że jesteście gotowi na ten czas. Ja jestem zwarty, gotowy i dzisiaj zabieram was do mojej... Do, zabieram was gdzie? Zabieram was do spędzenia tego dnia ze mną. W końcu wychodzę z domu, w końcu opuszczam tą moją świąteczną krainę. No i co? Rozpoczynamy vlogmas numer sześć.
Machasz, machasz tą łyżką do butów jak um, Harry Potter różdżką.
No słuchaj, w końcu no, mam czym machać. E, mam też bardzo dobrą energię.
Właśnie chciałem powiedzieć, że dawno cię nie widziałem takiego uśmiechniętego i że miło cię widzieć w końcu za kamerą, przed obiektywem.
Wiesz, jak ja się dobrze, wiesz, jak ja się dobrze czuję sam ze sobą. Wczoraj mój brat doprowadził mnie wyglądowo do ładu, także wiesz, nie ma to tamto.
<laughs> Nie ma to tamto. I co, jak zwykle, jak mamy wychodzić, to czekamy na kuriera.
No tak, ale już widziałem go e, tutaj przez okno, że jedzie, a jak zaraz nie przyjdzie, no to go namierzymy, zadzwonimy, zlokalizujemy, gdzie jest ta bomba, którą dla nas ma.
Myślałem, myślałem, że zaraz będziesz biegał po piętrach i go szukał.
Nie no, bez przesady, aż tak?
Żeby nie, żeby nie było, to nie jest pierwszy kurier dzisiaj, bo tutaj już widać paczuszkę.
Aż tak to mi się nie chce, absolutnie. Tak, tutaj mamy paczuszkę, jest to, są to prezenty dla naszych chłopaków, dla Leosia i Wincenta. No i niestety czekamy na kuriera pod jego samochodem. Przemysław, twoje pięć minut teraz.
Moje pięć minut, skurczybyk nie odbiera telefonu, więc, <laughs> więc nie możemy go namierzyć. Na e, klatce u nas go nie było, więc czekamy teraz pod samochodem jak takie harpie.
No ale wiesz co, on teraz no, ma bardzo dużo pracy przed świętami, wiesz jak to z tymi zamówieniami jest, ale z racji tego, że mamy teraz chwilę wolnego, ja opowiem wam jeszcze o tych prezentach. Ja jestem wujkiem, który bardzo praktycznie podchodzi do tematu. Nie lubię kupować plastików, nie lubię kupować zabawek, więc stwierdziłem, że w tym roku kupię dzieciakom coś, co będą mogły wykorzystać w przyszłości, co zaowocuje, co zaprocentuje w ich dalszym życiu, także do rozpieszczania, jeżeli chodzi o prezenty, o zabawki takie prawdziwe są dziadkowie, ciocie, babcie, prababcie, ale nie wujek Patryk. Ja jestem od tego, aby zadbać o to, aby w przyszłości rozwijały się te moje dzieciaki, także e, Chcesz coś dodać?
Tak, chcę coś dodać, że... O, wyostrzyła mnie, tak.
Tak.
E, że może zrobisz tutorial pakowania prezentów w takim razie, bo jeszcze żadnego nie pakowałeś u siebie na Vlogmasie, więc... E...
Bardzo zabawne. Akurat pakowanie prezentów to jest coś, czego nie lubię, czego nie potrafię robić. No i zobaczcie, Przemysław namierzył paczki. Jedna, druga. Jest tam coś jeszcze, jak myślicie? Trzecia. Standardowo tak to u nas właśnie wygląda.
Mamy to, wyrwałem go.
Mamy to, możemy teraz spokojnie jechać. Kochani, a my właśnie przyjechaliśmy do Primavery Home. Muszę wam powiedzieć, że czuję się tutaj jak w domu. Tyle, ile tutaj jest złota, beżu i w ogóle pięknych mebli. No ja w Polsce i w żadnym sklepie tutaj w Warszawie nie widziałem tylu tak designerskich mebli. Tak jak wspomniałem przed chwilą, czuję się tutaj jak w domu. Przed chwilą też dowiedziałem się, że tak naprawdę większość rzeczy na wystawie została ogarnięta i zrobiona w takim stylu i w takim kolorze, jaki jest u nas w mieszkaniu. Także fajnie, że mogliśmy...
Byliśmy inspiracją dla stworzenia całej kolekcji.
Tak, byliśmy inspiracją dla Primavery. Zaraz Wam pokażemy, co cudownego tutaj się znajduje. I jeżeli nie macie jeszcze prezentów dla bliskich albo dla samych siebie, na pewno znajdziecie tutaj coś fantastycznego.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
Zobaczcie, kochani, a to jest właśnie ta kanapa, którą my zamówiliśmy. My, jak co prawda, jak ją wybieraliśmy, ona była wtedy na wystawie w kolorze czarnym, więc zdecydowaliśmy się zaryzykować. Wybraliśmy właśnie ten piękny kolor, który znajduje się teraz tu na filmiku. I co się dzisiaj właśnie dowiedzieliśmy, że po wykonaniu naszej kanapy zdecydowali się po prostu taką samą kanapę wstawić na wystawę i w ogóle kolor beżowy i złoty wprowadzić do swojego portfolio. Tutaj mamy tą kanapę. Tutaj widać na przykład łóżko w połączeniu ze złotym. Tutaj mamy jeszcze komodę. Tu jest troszkę ciemny, taki beżowo-szary kolor. Tam mamy jeszcze kanapę, trochę niestety mryga światło ze względu na to, że to są L E D, ale zobaczcie, ta kanapa też jest przepiękna. No wygląda to niesamowicie.
Ended, but we did not. We started Something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true.
Dziękujemy bardzo, wesołych świąt!
Dzięki, kochani. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Pa.
Part of the year has something in store for us. We're falling in love. Hey, take walking around, you and me. Christmas time's got the best of me. Then it starts to snow in our hearts. We both know that we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of
Przemysław, a ty co udajesz takiego cicho-ciemnego?
Czuję się pod ostrzałem.
No, niestety mówiłem ci, że to nie jest takie proste nagrywać wśród ludzi.
<laughs> Patryk strzała, strzela.
Jeszcze jak, no trzeba dosyć głośno mówić, zwłaszcza ty.
Tak, ja lubię sobie szeptać pod nosem. A wiesz, że ja nie mam wstydu, więc
Tak, ale masz taki kadr świąteczny, piękny, że to...
mogę się obrócić. Nie wiem, czy to wypada, żeby się obrócić.
No wypada, nikogo tam z tyłu nie ma.
No pięknie, bardzo ładnie przygotowane. Tutaj wszystko świątecznie. Co zamówiłeś?
Ja zamówiłem, no jak zawsze w tej restauracji, lasagne.
A w jakiej restauracji?
No zademonstruj, Przemysław, weź tutaj rozkręć ten film.
Tak, Cucina Mia, włoska restauracja.
O, Przemysław, ty już nawet po włosku szprechujesz.
Tak, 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 ja jestem poliglotą.
<laughs> Zimowa herbatka.
Tak.
Jeszcze dokończona już?
Nie.
Dodałeś sobie miodu?
Nie, bez miodu, bo i tak jest bardzo słodka, więc chyba że ty chcesz miodu trochę na osłodę życia.
Ach, no to nie. Ja chciałbym mówić troszeczkę sprawniej i żywiej, ale kochani, tutaj jest tyle ludzi naokoło nas, że aż mnie paraliżu- paraliżuje ze stresu.
Możemy po prostu na takie filmy w miejscach, gdzie jest sporo ludzi, powinniśmy nauczyć się migowego, będziemy po prostu migać, a pod spodem będziemy napisy da- <laughs> dawać.
No ale bardzo mnie to stresuje. Zobacz, jak ja w ogóle, ja tutaj jestem za kamerą, a po prostu jestem tak spięty, że... Koszmar.
Co ty, co ty, więcej luzu. Podejście numer dwa.
Przemysław, błagam cię, ja tutaj wejdę do tej kamery, tylko ja nie chcę tutaj krzyczeć.
No właśnie, właśnie tak wygląda, jakbyś chciał tu zapukać.
Bo ja bym chciał po prostu uciec stąd. Przemysław każe mi nagrywać i ja też chcę dla was nagrać fajny materiał, ale naprawdę e, no ja się nie nadaję chyba do nagrywania i występów takich publicznych, tym bardziej, że mam wrażenie, że tutaj państwo z jednej strony po prostu słuchają i patrzą na wszystko, co my robimy.
Oni są zagraniczni, oni nie rozumieją, co masz tutaj przekazać.
Nie, jak to po polsku rozmawiają? Rozmawiali
Udaj, że są zagraniczni. O, słyszysz? Thank you mówi.
To nie ci.
<laughs> Już? Podejście numer trzy?
Ja myślałem, że ty już skończyłeś nagrywać.
Nie.
Nie no, Przemysław, dobra, bo naprawdę za wariatów nas tutaj wezmą.
No to, no to powiedz, gdzie jesteśmy. I po co, i po co tu przyjechaliśmy właśnie.
Przyjechaliśmy... Tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj po to, ponieważ dziewczyny, nasze znajome tutaj z hotelu Sheraton Grand w Warszawie, które zawsze tak cudownie nas przyjmują w tym hotelu, przygotowały dla nas świąteczną paczkę, którą chciały nam przywieźć do mieszkania, ale z racji tego, że my dzisiaj cały dzień jeździmy tu, tam i wiecie, stwierdziliśmy, że no ciężko będzie się zgrać nam czasowo i odbierzemy paczkę sami. Dlatego też najpierw sobie stwierdziliśmy, że zjemy tutaj trochę, potem odbierzemy paczkę i jedziemy dalej. Przemysław, błagam cię.
Chyba się upiłem tym, e, tą herbatą zimową.
Ja nie powiedziałem w ogóle i nie zademonstrowałem tego, że mam tutaj grzańca. To jest mój pierwszy grzaniec od dwóch tygodni. Nie spożywałem w ogóle alkoholu, także kochani, wasze zdrowie. Mm. Pycha.
Free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too.
Do widzenia.
Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love.
Do widzenia.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Do widzenia.
Tak, idziemy.
Idziemy, idziemy. <laughs> Do widzenia. Dziękujemy.
In store for us. We're falling in love. Summer ended.
Ja,
No aż takiej dużej paczki to ja się nie spodziewałem.
ja, nie, ja, ja nie wiem, jak ty to zrobisz, ale tak, bagażnik mamy załadowany przesyłkami, e, plus do tego zakupy, które zrobiliśmy w Primaverze i tutaj proszę taki wielki karton, więc e, to idzie na przednie siedzenie, a ty wracasz Uberem.
Idziemy. Przemysław, czy ja nie dam rady? Nie ma problemu.
Przemysław, i co, nie wejdzie?
Nie mam gdzie tego włożyć, może byś mi drzwi otworzył.
No ja tutaj, co ja mam wszystko robić? Zobaczcie, kochani, jak to wygląda. Tu nie ma gdzie się człowiek ru... O kurde.
Jejku.
Wypadło wszystko. Mogę z powrotem nagrywać. Zobaczcie przy okazji unboxing. Przemysław, ładuj to do samochodu.
Ale za, za takiego unboxingu nikt nie potrafi zrobić, jak Przemysław.
Nie, wszystko wypadło. <laughs> Dobra, wkładaj to tylko tak, że jak będziemy jechali, żeby to...
To musisz wsunąć ten fotel. Ty siedzisz jak lord tam z przodu, rozwalony jak rosyjski mafiozo.
Przemysław, ja się nie rozdwoję. Ja jestem jeden i ja wszystkiego robić nie mogę.
No. Proszę, proszę mi tutaj zrobić miejsce. Już.
Ja naprawdę nie wiem, jak to się dzieje, że za każdym razem powrót do domu wygląda właśnie w taki sposób.
Ja nie wiem, będziemy musieli dokupić chyba to mieszkanie obok, bo...
<laughs> Ciężko się z tym wszystkim pomieścić.
To co, zaczynamy? Kulinarne rewolucje z Patrykiem Strzałą.
Aj, Przemysław, nie denerwuj mnie nawet. Wszystko człowiek, przepraszam bardzo, wszystko człowiek musi robić sam.
Nogę mi urwiesz. Jak to? Bo ty powiedz, co tu będziesz pichcił.
Nic nie będę pichcił, będę robił sobie moją e, miksturę. Moją miksturę, czyli potrzebujemy dwie cytryny, kubeczek, szklaneczkę, trzeba obrać cytryny, trzeba pokroić je, zasypać cukrem, no i mamy wtedy taką gotową miksturę do herbaty, która bardzo ułatwia przyrządzanie tej herbaty. Jestem...
Bo chyba zmę- właśnie chciałem powiedzieć, chyba jesteś zmęczony po tym ciężkim dniu.
Ale wiesz, to też dlatego, że przez tyle czasu nie wychodziłem z domu, no i no te powikłania cały czas no dają się we znaki.
Ale co, zadowolony jesteś?
Jestem zadowolony bardzo. Mniej zadowolony jestem z tego, ile wydaliśmy, bo no nie było w planie aż tak zaszaleć.
Do, do, dobrze, że ty dorabiasz jako ten eskort, to wiesz, stać cię.
Przemysław, bo ludzie naprawdę e, będą to powielali.
<laughs>
Już i tak jest stworzona jakaś strona, jakieś forum na mój temat, że jak tam było napisane, pamiętasz?
Nie wiem, ale właśnie z tego się e, planowałem śmiać. Ludzie...
Nie, że, nie, że dorabiam sobie jako eskort, tylko że kto płaci za moje eskortowe życie.
O.
Tak było tam dokładnie napisane. O rany, pół cytryny skroiłem.
No dobrze ci to idzie. Jak, bab- jak babcia to zobaczy, będzie dumna.
No, ja nie mam podzielnej, Jezus, nie mam podzielnej uwagi, ale szkoda mi tych cytryn, bo zaraz nic z tego nie, nie zostanie. E, także, kochani moi, żeby nikt nie miał wątpliwości,
Masz cytrynę wokół, czy się wzruszyłeś?
Nie. Więc kochani, żeby nie było żadnych wątpliwości, ja na wszystkie suweniry, mieszkania, meble, samochody zapracowałem sobie sam tymi oto rękoma w cytrynie. Nie prosiłem o wsparcie nikogo z rodziny. Wszystko, co mamy, osiągnęliśmy i osiągamy w dalszym ciągu sami. Także bardzo Was proszę o nieumniejszanie naszym możliwościom, nieumniejszanie o, naszej wiedzy i po prostu o insynuowanie takich no niedorzecznych jakichś sformułowań. Ja nikogo nie oceniam, nikogo nie osądzam. Każdy robi ze swoim życiem na co tylko ma ochotę. Jeżeli ktoś praktykuje takie prace, robótki ręczne, robótki ręczne, że tak powiem, to ja w ogóle nic nie mam do tego i oczywiście teraz się mogę pośmiać, pożartować, ale każdy ma swoje sumienie, ma swój rozum i robi to, co chce.
Roz, rozwi rozwiązłe.
Także jeżeli ktoś insynuuje mi coś takiego, no to niestety, no, dementuję to.
Musisz rozczarować te osoby.
No, muszę rozczarować tym, którzy z moich usług ewentualnie chcieliby skorzystać. Nie, no naprawdę, tak, bo to już się zaczęło przewijać jakoś i w komentarzach i tak dalej. Ja nie wiem, w ogóle pierwszy raz na takiej stronie, na takim forum byłem. Tam objechani i zmiażdżeni, że tak powiem, z ziemią zostają wszyscy. Także nie wiem, komu się w ogóle chce coś takiego robić. I jeszcze na mój temat, mojej skromnej osóbki.
Nie, sorry. Sk- skromny to jestem ja. Proszę mi nie, nie zabierać mojej pozycji e, w społeczeństwie.
No dobrze, żadnych pozycji nie będę zabierał.
<laughs>
Także kończymy ten temat. Palec sobie zawadziłem.
No ale jak już tak zarżnął tą cytrynę żywcem.
Dobra, voila. Gotowe. Powinno być tego więcej, powinno być to zrobione oczywiście lepiej. No i teraz taki kubeczek, taką szklaneczkę zostawiamy, aż cytryna puści sok i potem mamy gotową herbatę. Bierzemy sobie łyżeczkę, nakładamy ile trzeba i herbata jest naprawdę genialna. Tyle z moich kulinarnych rewolucji. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Patryk Strzała.
To się właśnie nazywa praca. W ten sposób zarabia się ciężkie pieniądze.
Przemysław, ty się nie śmiej, bo to mi już głowa e, do snu opada, a mamy dopiero dwudziestą pierwszą. Jeszcze trzeba zmontować to wszystko, zgrać.
Oj Boże, człowiek wyszedł w sprawy. Naprawdę to jest tak, że jak się nagrywa dzień po dniu albo co drugi dzień, to jest e, fantastycznie. A, wiem, bo wyskoczyło mi zdjęcie tutaj na Instagramie, e, które dodałem wczoraj. Kochani, mam teraz pytanie do Was. Jak oceniacie ten rok? Czy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to był Wasz rok? Udało Wam się zrealizować i spełnić wszystkie plany? Przemysław, co?
Nie się śmieję, bo zapamiętałeś, który mamy rok. Zazwyczaj masz z tym problem.
Proszę mnie tutaj nie rozpraszać. Chciałbym, żebyście mi teraz wszyscy w komentarzu pod tym filmem napisali, czy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest y, wasz udany rok, to jest dla was dobry rok, czy to był kiepski rok i czekacie na, mm, na kolejny. Jeżeli wydarzyło się w waszym życiu coś, czym chcielibyście się ze mną i w ogóle tutaj z nami wszystkimi pochwalić, bo bardzo sobie szanuję i uwielbiam to, jak jesteście dla siebie mili, jak siebie wspieracie w tych komentarzach. Także jeżeli macie ochotę się wyżalić albo pochwalić czymś, to czekam, to czekamy tak naprawdę wszyscy na wasze komentarze. Wspierajmy się, motywujmy, a ja tym miłym akcentem bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. I teraz kolejna moja prośba, jako że jesteśmy w świątecznym nastroju i robimy sobie prezenty. Każdy, kto teraz mnie słucha, każdy, kto teraz mnie ogląda, jest proszony o zostawienie subskrypcji mojego kanału oraz zaobserwowanie mojego profilu na Instagramie. Tutaj Wam oznaczam moją nazwę, Patryk Strzala. Będzie mi niesamowicie miło, jeżeli na tym Instagramie też będziecie bardziej aktywni i będziecie po prostu tam zaglądali. Ja Wam, kochani, dziękuję serdecznie za oglądanie tego vlogmasu. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Do zobaczenia, buziaki, pa!
I tym miłym akcentem również się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach.
Pa!